Nazywam się Paweł Jan Rygulski, urodzony w tym domu 24 czerwca 1933 roku. 18 stopni Celsjusza. Przy pięknej, słonecznej pogodzie tak dzień się dla mnie rozpoczyna. A mamy dzisiaj 9 maja, Dzień Wyzwolenia, 2011 rok. A na wiosna właśnie to robię, pierwsze wyjście do garażu, to zaprza się, ja lekutko idzie do tyłu, lekutko do przodu, czyli nic się nie zastało. Hamulce, klocki hamulcowe nie chyciły i takie rzeczy się robi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, pobłogosław naszej podróży. Spraw, abym jechał bezpiecznie i szczęśliwie dotarł do celu i wrócił do domu. W 1970 roku dokonałem w listopadzie przedpłaty, no i czekać. Spokojnie czekał na informację, kiedy do odbioru. Nie było informacji, ale ja się potem dowiedział, po nowym roku Fiata można dostać, kupić za gotówkę. To też ja do motozbytu poszedł i jeszcze ciekawa rzecz, która jedyny raz miała miejsce w historii motoryzacji w Polsce. 15 grudnia 1970 roku Fiat stoniał o 20 tysięcy złotych, ponieważ była fajna, piękna pogoda, sucho, a samochód z taśmy zszedł 10 maja, A jŏ 18 maja już go ôdbiyroł ze stanym licznika, 8 kilometrōw mioł. I 18 maja za tydziyń bydzie mioł 40 lŏt. Tak, silnik 1300 to ta wersja tego Fiata, co jŏ mōm, to je ôstatniŏ wersja. Potym już MR 1500. Moc tego silnika je 70 koni, a maksymalnŏ prędkość według instrukcji 145. Ôn przez te 40 lat wyłącznie w moim posiadaniu i nikt inny za kierownicą niy siedzioł. Był eksploatowany zgodnie z instrukcją. Lewa wolna, prawa tyż. A tu je ciasno. Dojeżdżōmy do ronda przi centrum w Łaziskach. Pomalutku. To je ratusz po lewej stronie, po prawej bydzie Dōm Kultury. A my pojadymy prosto. To na rondzie trzeba uważać. Lewa wolna. Sōm my na rondzie i prosto. Tyn Fiat garażowany był ôd piyrszego dnia. Na zima stawiołech go na klocki, żeby sprężyny, resory, ôpōny niy były ôbciōnżōne i łożyska, to wszyjske historyje. Przykrywany suchōm, cienkōm płóciennōm z pierziny, te płótno starej pierziny przikryty. Na wiosna opuszczynie, postawienie go na koła, kontrola olejōw, płynōw, kontrola świec zapłōnowych i za piyrszym razym startnōł. Przez całe 40 lŏt ani rŏz na drōdze mie niy holowali, niy ściōngali. Nawet żech na drōdze niy wymiyniōł koła. A tyn samochōd po 40 latach je ôryginalny lakier, bezwypadkowo przede wszyjskim. Niy mioł żadnyj kolizji.
Jak samochód skończył 25 lat, to był rok 1996, zapisołech się do Automobilklubu Śląskiego w Katowicach, do sekcji pojazdów zabytkowych. I od tego czasu tamech je członkym czynnym, biorący udział w rajdach, pokazach i eliminacjach do Mistrzostw Polski Pojazdów Zabytkowych. Nie ma wyścigów, nie ma szalenia tymi starymi autami. A te konkurencje sprawnościowe, no to polegają na sprawności, na orientacji, na cofaniu. No fajne. Nie wymaga szybkości, tylko umiejętności. Jakby jŏ mioł teraz nowe auto, to tak samo by go szanowoł jak to. Tak samo. Ten samochód od początku, jak on jest, wskazówka nie pokazała więcej, ten wskaźnik liniowy nie przekroczył 100 kilometrów na godzinę. Nie przekroczył. Ile mu?
2,2.
Sprawdzimy, czy puszczą wentyl. To się śliną robi. Nie. Wie pan? Zimowych opon te auto nie widziało. Nie potrzeba. Śnieg spod, to już autem nie wyjeżdżał. Przeciętnie robił te 5 do 7 tysięcy kilometrów. I stąd się tego nazbierało, że aktualnie samochód ma 135 tysięcy kilometrów na liczniku. Moje zdrowie jest tak dobre, czuję się bardzo dobrze, ale jak na mój wiek, 78 na karku, bo w czerwcu 24 skończę 78 lat. Jŏ z tym samochodym, z tym autym, no, nie wyobrażam se rozstać się, że jŏ tego auta w garażu nie bydã mioł. Mój Fiat. Mój Fiat 125P.